Pierwsze piętnaście minut poezja w wykonaniu rekordzistów.
No nie da się ukryć, tam bardzo dobrze graliśmy, mieliśmy kupę sytuacji na cztery zero. Clearex nie wiedział, co się dzieje i z przypadku mój tam faul, rzut wolny i straciliśmy bramkę na trzy jeden i potem byliśmy w takiej trochę, można powiedzieć, skomasowanej defensywie, ale wstrzymaliśmy to do przerwy, skończyło się trzy dwa. W drugiej połowie wydaje mi się, że przez pierwsze te dziesięć piętnaście minut graliśmy trochę zabojaźliwie, chcieliśmy utrzymać ten wynik, stąd dostaliśmy tą bramkę na trzy trzy i potem, i potem, i potem naprawdę pokazaliśmy, że jesteśmy mistrzowskim zespołem, bo każdy dał z siebie maksa. Ja też ostatnie tam siedem minut prosiłem trenera o zmianę, ale zapomniałem o, o jakimś tam bólu, że cały tydzień nie trenowałem i chcieliśmy to wygrać i udało się, chwała całemu zespołowi.
No, daliście w niektórych przypadkach personalnych więcej niż maksa z siebie dzisiaj. Mówię w kontekście perturbacji zdrowotnych.
No tak, nie da się ukryć, że ja, Paweł Budniak i, i Jani Korpela nie trenowaliśmy cały tydzień, nie było wiadomo, czy będziemy grali na lekach przeciwbólowych, ale zacisnęliśmy zęby, Jani pomoże nam w piątek, dzisiaj odpoczął, nie było potrzeby, Kamil, Kamil Surmiak wszedł i też pokazał się z dobrej strony, ale tak jak mówię, fajnie, że Michał Marek nam wraca, bo gdzieś tam chłopakowi należą się te bramki, ciężko pracuje i dzisiaj pokazał, jak, jak ciężko pracuje na treningach i, i, i gratuluję mu tego.
W piątek zmierzą się dwie ekipy z kompletem punktów w Katowicach.
Chwała Katowicom za to, widać, że chłopaki idą do przodu. E, tak jak mówię, my patrzymy na każdy kolejny mecz, dla nas każdy mecz, na nas każdy będzie się podwójnie, podwójnie sprężał, także mam nadzieję, że dojdziemy do siebie przede wszystkim fizycznie do piątku i, i pokażemy, że, że, że dalej jesteśmy mistrzowsko, mistrzowskim zespołem.
Roman Wachuła, miło widzieć znowu w Bielsku-Białej, tym razem w barwach Clearexu.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, naprawdę przyjemnie tutaj przyjeżdżać. Publiczność, znajoma hala, także jedny, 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 bardzo się cieszę naprawdę.
Gra na całkiem dobrym poziomie, jak zawsze w meczach Rekordu z Clearexem.
No naprawdę, wiedziałem, że będzie trudny mecz.
No początek nie nasz naprawdę, trzy zero, później trzy dwa, coś tam, coś tam wychodzimy już. I takie błędy pope- popełniamy. No nie można w futsalu takie, popełniać takie, takie błędy i takie bramki padają. No.
Można było odnieść wrażenie, Roman, że przez kwadrans, pierwszy kwadrans tego spotkania nie było was przy startowej.
Zgadzam się z panem naprawdę, bo połowa, połowa pierwszej, pierwszej połowy naprawdę, tak szczerze powiedzieć, nie dojechaliśmy.
I trzeba będzie teraz odrabiać straty w tabeli.
No będziemy, będziemy, bo teraz taki tylko sezon zasadniczy, bez, bez play-offu, także, także pracujemy i jeszcze raz pracujemy.
Michał, byli tacy, którzy już ci liczyli występy bez gola. Jak odpaliło to z dwururki.
Myślę, że tak, trzeba powiedzieć, że ciężko pracowaliśmy, tak jak chłopaki też wcześniej mówili, staramy się ten, to optimum formy budować na Ligę Mistrzów, więc myślę, że to był taki ciężki okres, może też nie wpadało, teraz zbliżam się do Ligi Mistrzów, więc widać efekty tego naszego przygotowania, więc wszystko jest tak, jak powinno być.
A sam mecz z Clearexem bardzo ciężki, taki jakiego należało się chyba spodziewać. Były takie fragmenty, takie momenty, kiedy miałeś na plecach wręcz trzech rywali.
No jak to zawsze z Clearexem, ciężkie mecze, mecze walki, gdzieś tam e, wygrywaliśmy trzy zero, straciliśmy szybko bramki, mecz zaczął się trochę szarpać, było mało futsalu, dużo wybijania piłek. No tak, tak się charakteryzują te mecze, nie? Ale trzeba się cieszyć z tego, że z ciężkim przeciwnikiem wygrywamy u siebie i kompletujemy y, dziewięć punktów w trzech meczach, to jest dla nas najważniejsze.
No i dojdzie w piątek, w piątkowy wieczór w hali w Szopienicach do starcia dwóch zespołów, które właśnie mają komplet punktów.
No tak, może nie patrzyliśmy na to do końca, bo patrzymy tylko na siebie w tym etapie rozgrywek, więc to, że mamy dziewięć punktów, Katowice też, no to musi się to zmienić w najbliższym meczu, tak? Więc miejmy nadzieję, że na naszą korzyść.